Wybierz taki kawałek. Zamocuj pętlę. Z przodu znajduje się obiektyw. Ogon wygląda tak śmiesznie. Możesz zabrać tego polaroida gdziekolwiek zechcesz. Mei Lee studiuje starożytny Egipt. Jak się zachowały? Niewiarygodne. Muszę zrobić sobie selfie. Co? Czy ona do mnie macha? Nie, nie rusza się jak wcześniej. Mumia ożyła! Teraz potrzebuję terapeuty. <laughs> Ciekawe, gdzie ona poszła. Poszukam jej. Potnij drewniany szpikulec. Przyklej na ekranie smartfona. Z tyłu znajduje się podkładka z papieru piankowego z aparatem. Wytnij kawałek z mieszadła do kawy. Mei Lee dostanie inteligentny zegarek i nowego lalifona. Mei Lee była tak skupiona na swoim telefonie, że trafiła w nieznane miejsce. Uczyliśmy się w szkole ery kenozoiku. Co to jest? Co za dziwna mapa, nic nie rozumiem. Muszę zadzwonić. A, nie ma sygnału? Muszę wejść wyżej. Tu też nie łączy. Mamut! Muszę zrobić zdjęcie. Trochę bliżej. Pomocy! O, gdzie ja jestem? Czy to był koszmar? Mój lalifon i zegarek działają. Moje koszmary są zbyt realne. Mogę spać dalej. Zrobiliśmy plastikowe kawałki. Zrób z nich kamerę wideo. Dodaj obiektyw. Pętlę na ramię. Spróbujmy być za kamerą. Mei Lee poszła do lasu szukać potwora. Musi wszystko sfilmować, żeby miała dowód. O, krzak się rusza. Sprawdzę, kto tam jest.
Ups.
Jest na mnie! Potwór! <laughs> Przepraszam, popełniłam błąd. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Jesteś taki słodki. Może nawet razem znajdziemy potwora? Weź pasek styropianu. Zrób kostkę. Dodaj trochę różowej farby. Nie zapomnij o guzikach. Nie jest łatwo otworzyć taki sejf. Ach, zajęcia w końcu się skończyły. Mogę włożyć trochę pieniędzy do skarbonki. To wszystko dla mojego ulubionego zespołu. Niedługo będzie koncert Four Town. Uwielbiam ich. Co? Nie mogę w to uwierzyć. Bilety już są w sprzedaży. Teraz mogę spełnić moje życiowe marzenie. A jakie było hasło? Nie pamiętam. May, jak mogła się zapomnieć? Pozłościła się i zmieniła w pandę. Nie możesz wpisać hasła z dużymi łapami. Wypadł zeszyt z kodem. Hurra, mam farta. Uspokój się, pojedziesz na koncert. Mam dość pieniędzy na bilet. Tak, jestem najszczęśliwszą fanką na świecie. Sklej razem plastikowe nakładki. Dodaj obręcz i głośniki po bokach. Dodaj czarne detale. To jest bas. Mei Lee słuchała muzyki i marzyła o koncercie. Hmm, czas na przekąskę. Zatrzymam, a potem posłucham utworu. O, kot zainteresował się głośnikiem. O, dał się ponieść emocjom. Już jest raperem. Zadziwia tłum swoimi fajnymi bitami. O, jestem kotem. Co ty robisz? Gadżety nie są dla zwierząt. Ale możemy razem słuchać Four Town. Weź piankolinę. Zamocuj górną część. Dodaj przycisk włączania. Mamy świecące oczy z kryształów górskich.
Nawet robot potrzebuje uroczych uszu. Mei Lee jest szczęśliwa. Mój robot wreszcie przybył. Chodź tutaj. O! Wygląda na to, że kot też zainteresował się nowym przyjacielem robotem. Podczas gdy Mei była rozproszona, kot narobił bałaganu. Jesteś niezdarny. Pozwól, że przyniosę ci ciekawszą zabawkę. Masz tę włóczkę. Ale biedny kot zaplątał się w przędzę. Wygląda na to, że się dogadują. Wspaniale, że mam pomocnika, a kot nowego przyjaciela. Będziemy potrzebować elementów ze starego samochodu. Zróbmy samochód sterowany radiem. Jak fajnie. Zrób panel sterowania. Czas na wyścig. Kolega z klasy naprawdę uwielbia Mei. Cześć, co ty robisz? A, o, właśnie przechodziłem. Psst, kotku, czy możesz dać coś swojemu człowiekowi? Trzymaj, tylko nie zgub. Ale piłka odwróciła uwagę kociaka. Goń to! O nie, będę musiał poszukać innej drogi. Hmm, czy samochód sterowany radiem mi pomoże? E, czy to dla mnie? Czy to jest od ciebie? Jesteś naprawdę słodka. To miłe z twojej strony. Jeśli chcesz, możemy razem pobawić się tym samochodem. Okazało się, że mają wiele wspólnego. Zrób łuk z kawałka drutu. Pokryj papierem piankowym. Błyszczący pasek aż się mieni. I mamy parę uszu. Teraz możesz cieszyć się swoją ulubioną muzyką nawet w podróży. Mei i jej przyjaciółka poszły na piknik. Zatrzymajmy się tutaj, posłuchajmy muzyki i zjedzmy przekąski. Usiądźmy na kocu. Jesteś gotowa na jedzenie? Chwileczkę, włączę muzykę.
Melodia okazała się tak nudna, że nawet ptaki zaczęły zasypiać. Może włączę coś fajniejszego, na przykład Four Town. Cóż, nie posłuchałaś do końca. Szybko znalazły rozwiązanie. Słuchaj, możemy obie założyć słuchawki i słuchać naszych ulubionych piosenek. Świetny pomysł, Mei. Teraz dziewczyny dobrze się bawią i nawet ptak jest szczęśliwy. Ugnieć kawałek modeliny. Wypiecz. Maleńkie Tamagotchi wygląda jak pyszny pączek. Zawieź go na łańcuszku. Cyfrowy zwierzak zawsze jest do twojej dyspozycji. Mei zasnęła, ale obudziło ją Tamagotchi. O nie, moje dziecko jest głodne. Wszyscy zasnęli, a ty chcesz jeść. W takim razie zjedz trochę zdrowego jedzenia. Mam nadzieję, że banan i awokado ci posmakują. Czas na odpoczynek. Jutro muszę wcześnie wstać. I będzie koncert. Drut florystyczny posłuży jako ramka do mikrofonu. Uchwyt z plastikowego szpikulca ma kulkę na końcu. Dodaj puszysty pompon. Mei zawsze chciała dostać autograf swojego ulubionego zespołu. Nie mogę w to uwierzyć, są tak blisko. Poszła za kulisy i trafiła na próbę jednego z członków. A, kto tu jest? O, przepraszam. O M G, to ty! Ale chłopak nie jest zaskoczony. Widzę, że masz czasopismo. Kochamy naszych fanów. Chcesz dowiedzieć się więcej o zespole? E, e, oczywiście! Tu jest mikrofon. Zawsze śpiewamy na żywo, bez żadnego playbacku. Spróbujmy razem zatańczyć. Pamiętasz ruchy? O tak, są proste. A najważniejsze jest to, że dostała autograf tak, jak chciała. Przybij piątkę. Bardzo się cieszę, że nasz zespół ma takich fajnych fanów jak ty.